Cześć, cześć! Dzisiaj Minecraft! Dzisiaj wam pokażę ten oto świacik. Tak, ten oto świat. Nie wiem czemu, ale dźwięku nie wydaje. A nucić wam nie będę. Jak widzicie, dźwięku nie wydaje i ja nie wiem dlaczego. Coś tu się stało złego. No nie, no nic. Na razie mamy bez dźwięku. Tak to wszystko u mnie wygląda, jak widzicie. Jest wszystko spoczko, maluczko. I zrobiłam coś. Widzicie, mam tutaj lawę w wiaderku i pewnie niektórzy się dziwią, po co ci lawa? Przecież nic nie takiego. O, tu mam te. Zrobiłam sobie tutaj dużo rzeczy, a między innymi to, żeby zrobić sobie skrzynkę pułapkę, która jest tam i flagi. Tutaj jest Islandia chyba, tutaj jest Japonia, Polska, a to nie wiem. Tutaj sobie zrobiłam jeszcze takie wyjście, studnia. Tutaj mam, nie wiem, to jak się tam przepłynie, to jeździ się do dziurki. Poczekajcie. Bardziej tam, bardziej tam, bardziej i pum. No i tak sobie u mnie to wygląda. Tak, jeszcze tutaj mamy te. Ja mam tutaj jeszcze jup. Zejście takie małe, a co się tam jest? Dużo TNT. 64 plus 64 możecie sobie policzyć, to jest 66. Ile? Co ja mówiłam? W ogóle? A, no 60 plus 60, no to wiadomo, że to jest 120 plus jeszcze ile było? 64 z tego, nie? No to 120 te 8 jest, nie? TNT. Powinno. Tutaj jest skrzynka, pułapka i napiszcie mi, co można zrobić z nią, bo ona tutaj u mnie, ja nie wiem, co z nią można zrobić. Jak oglądałam na innych filmikach, to wszyscy TNT pod to podkładali, no to ale tam jeszcze jakiś tam proch tam chyba był, czy coś, nie wiem, jakoś tam coś jeszcze chyba było, nie wiem. Więc mi możecie pisać. Jak widzicie, zmieniłam sobie trochę zbroję. Zmieniłam sobie bardziej na żelazną niż na złotą. I dostałam, mam więcej teraz. Jeszcze 3 mi tylko brakuje. No widzicie, tutaj mam studnię, ona głęboka nie jest aż tak.
No i co by wam tu jeszcze można powiedzieć, no. Wszystko jakoś się toczy fajnie, już jestem tutaj bardzo szczęśliwa. Jeszcze nigdy tak w życiu nie byłam szczęśliwa jak teraz. Nawet nie wiem, co ja gadam. <laughs> Ej. A i tak te flagi wyglądają, można je łatwo zrobić. I jeszcze mi napiszę, co z tego mogę zrobić, bo nic wielkiego się tutaj z tego nie da zrobić, więc... Hello! Czy ktoś tu w ogóle jest? Zmieniam sobie obraz jeszcze. Tutaj mam te swoje takie dupelercie małe. I tutaj mam tą jeszcze jedną moją skrzynkę. Co tutaj już nic takiego wielkiego nie ma. Oczywiście chcę sobie tam później, jak to się mi już więcej skończy, chcę już trochę sobie levelów podbić w jakimś tam odcinku, to jak chyba myślę, że będę to nagrywać, to sobie po prostu levele będę sobie wbijać. Coś sobie będę tam zabijać, myślę. A jeśli nie, no to nie wiem. Co jeszcze tam będę mogła robić? Możecie mi pisać w komentarzach. Ostatnio to mi jakieś angielskie komentarze. Nie wiem, skąd są w ogóle polski. Tutaj mamy, jak widzicie, jeszcze takie. Sio mi stąd, idź mi stąd, do moja plemia. Plemia. No, fajno tutaj. Sorry, muszę was okraść. Siup, siup, siup. Mówcie, jak sobie posadzicie. To mogę jeszcze przyjść wtedy. O, trzymacie się jeszcze fajnego? Nie, no to narka. Co ty masz? Idź mi stąd. Nie mam nic, więc ci. Jakby ktoś nie wiedział, jak się przyspiesza, czyli iść o wiele szybciej, dwa razy szybko wynacisnąć, czym tam chodzicie i wtedy szybko widzicie, lecicie.
Jezu, a jak tak chodzę, to nie. A jak tak, to się normalnie. Ło. Ale dobra, dopiero 6 minut. O, 6 minut minęło. A ja myślałam, że dopiero przynajmniej 3 minuty, a tu już Jezu. Maria kochana. Bo ja nie mogłam grać dłużej niż 10 minut, bo to jest Bandicam i bezpłatny, co tylko pozwala do 10 minut nagrywać i nie dłużej. Więc trochę lipa, ale da się przeżyć. Mam jeszcze kamerę. Cobblestone. Więc jakoś to szybko zleci mi. I woda mi nic nie daje, jak to? Ja nie wiem z czemu, ale powinnam mieć jeszcze jedno żelazo. Jeśli wiecie, gdzie może ono być, to możecie mi pisać, bo ja nie wiem, gdzie jest moje żelazo. Gdzie jest moje żelazo? Czy ktoś mi powie, czy już nie? Gdzie jest moje żelazo? A może ty ukradłeś mi je? Hodowałem melony. Ale mam dzisiaj nastrój na śpiew. Więc jeśli byście chcieli mi coś tam pisać i tak dalej, to jeszcze mi się żaden potwór tam chyba nie mam tam. Chcę tą skrzynkę wziąć, bo mi przeszkadza tylko. A nie mam gdzie ją dać. Są tam jakieś potwory? Chociaż jeden, no i co to jest, ja się pytam. No nawet jednego nie ma, ludzie. No po co mam chodzić, jeśli tu mogą mieć? No bo to jakoś widno jest za mocno, poczekajcie. No to jest idealnie dla potworków, normalnie ludzie. Ej, gdzie jest teraz wyjście? Ej, a tu jest. Nie wiem, co te potwory jakieś no normalne. Ale dobra. Co ja mam z tobą zrobić, skrzynką mi powiedz moja. Ty skrzynia skarbów, gdzieś cię na dwór, a może tu cię dam. Ej. Ja nie chciałam, żeby ona mi latała, Ludzie. Ludzie. Ona się właśnie jest taki... Nie wiem czemu, ale mi się... A, dobra. Bo chyba ona nie leży na dywanie, nie? Bo to jest dywan. Ciekawe, czemu nie mam głosu. To jest dywan, więc ona... No, teraz tak, bo był dywan i ona musiała wtedy na dywanie Po prostu mi tu. O, jeszcze dywanik sobie ten. Nie wiem, po co mi tyle tych dywanów. Nie wiem, jeśli się odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, udostępnić jakiś komentarz, ja się z wami żegnam. Więc narka, papa. Pa.